Cześć i czołem. Dzisiaj zajmiemy się MyPhone X Pro, czyli flagowym produktem polskiego producenta. Aktualnie za model z oficjalnej polskiej dystrybucji należy zapłacić tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy jest to smartfon godny polecenia? Jeżeli chodzi o obudowę, MyPhone wypada naprawdę świetnie. Na froncie mamy lekko zaokrąglone szkło dwa i pół D Gorilla Glass trzeciej generacji. Ramka została wykonana z aluminium, natomiast tylna klapka z tworzywa sztucznego i wyróżnia się ona naprawdę przyjemną, delikatnie chropowatą fakturą. Na dolnej krawędzi mamy złącze U S B typu C, natomiast równolegle słuchawkowe trzy i pół milimetra. Jedyną wadą pozostaje wystający obiektyw aparatu. Ekran ma przekątną pięć i pół cala, rozdzielczość Full H D, która w tym przypadku zapewnia naprawdę świetną ostrość obrazu. Na pochwałę muszę zaliczyć również czułość panelu na dotyk. Jeżeli chodzi o odwzorowanie kolorów, kąty widzenia czy też jakość bieli, X Pro wypada po prostu bardzo dobrze. Nieco gorzej wypadają czerni oraz jasność maksymalna i minimalna, które mogłyby być nieco lepsze. Sercem telefonu jest ośmiordzeniowy układ MediaTek Helio P dziesięć o maksymalnej częstotliwości taktowania dwa gigaherce z grafiką Armali T osiemset sześćdziesiąt M P dwa. Połączenie to pozwala na komfortową rozgrywkę w większość tytułów ze sklepu Play, aczkolwiek dłuższa rozgrywka powoduje, że urządzenie zdecydowanie się nagrzewa w okolicach tylnego aparatu. W codziennym użytkowaniu MyPhone X Pro zasługuje na szkolną piątkę. cztery gigabajty RAM w połączeniu z wystarczająco mocnym procesorem MediaTeka pozwalają na naprawdę szybką oraz płynną pracę i tak naprawdę przez cały okres testów ani razu nie zdarzyło się, aby telefon zlagował, czy też pojawiło się jakieś spowolnienie. Pod tym względem jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. W dodatku dzięki takiej ilości pamięci operacyjnej w tle możemy pozostawić uruchomionych kilka lub nawet kilkanaście aplikacji. Na pokładzie mamy Androida sześć zero Marshmallow, który został delikatnie zmodyfikowany przez producenta. Oczywiście MyPhone dodał od siebie kilka funkcji, chociażby związanych z diodą powiadomień i moim zdaniem są one naprawdę praktyczne. Szkoda jednak, że producent nie pokusił się o dodanie jakichś dodatkowych funkcji związanych z gestami na wygaszonym ekranie. Skaner linii papilarnych pozwala na zapis do pięciu różnych odcisków palców. Sam czytnik jest zlokalizowany z tyłu i działa naprawdę dobrze, również na wygaszonym wyświetlaczu. Mamy tutaj pełne, bardzo dobrze działające wyposażenie z zakresu łączności, między innymi Dual SIM. I w danym momencie jedna karta korzysta z sieci L T E, natomiast druga z dwa G. Jakość rozmów jest dobra, aczkolwiek telefon mógłby nieco lepiej łapać zasięg. Prawdziwą wisienką na torcie jest obecność radia F M. Jakość odtwarzanego dźwięku jest przeciętna zarówno na słuchawkach, jak i pojedynczym głośniku multimedialnym.
Bateria ma pojemność trzech tysięcy miliamperogodzin, możemy ją naładować od zera do stu procent w niecałe sto dziesięć minut. Na włączonym ekranie przy L T E telefon działa na włączonym wyświetlaczu około trzech i pół do czterech i pół godziny, natomiast przy Wi-Fi nawet do pięciu i pół. Aparat przedni ma osiem, natomiast tylny dwadzieścia jeden megapikseli. Obydwa są wspierane przez dosyć mocne diody doświetlające. Interfejs aplikacji jest typowy dla urządzeń z czystym Androidem i niestety nie znajdziemy tutaj zbyt dużej liczby dodatkowych trybów, za wyjątkiem panoramy oraz H D R. Jeżeli chodzi o jakość zdjęć i filmów, wypada ona naprawdę bardzo dobrze, o czym możecie przekonać się zerkając do pisemnej wersji recenzji, gdzie znajdziecie pełną galerię zdjęć wykonanych tym telefonem. Niestety przednia kamerka ma tendencję do wzbogacania selfie o dziwną, lekko czerwonawą poświatę i nie wiem, czy jest to wada jedynie testowanego egzemplarza, czy też wszystkich modeli. MyPhone X Pro jest udanym urządzeniem ze średniej półki, które mogę śmiało polecić każdemu. Oferuje niezły ekran, zadowalającą wydajność, szybko działający skaner linii papilarnej, a także bardzo dobre aparaty. Jednak w tej półce cenowej znajdziemy również wiele innych konkurencyjnych produktów. A co wy sądzicie o, o recenzowanym smartfonie? Czy waszym zdaniem jest on godny polecenia? Czy bylibyście zainteresowani jego zakupem? Koniecznie dajcie znać w komentarzach.